Dużo można snajpić na niej. Jak się pojedzie na J osiem. Ten Tedek wydaje mi się, że może się fajnie odnaleźć na tej mapie. Pytanie tylko, gdzie pojedziesz? Ja bym pojechał na pewno na lewo. Ale akurat może nie tutaj. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce. Tutaj chyba cię mogą łatwo wykryć z środka, tak mi się wydaje. Ja bym pojechał na tej mapie chyba tam. Tam, o. Tam jeżdżę T D kami. Zakolorowo na Tomato G G. Ja nie lubię Tomato G G tak bardzo, jeśli chodzi o analizę statystyk, bo jest za dużo informacji naspamowane. Jest milion cyferek. Cholera wie, o co chodzi na pierwszy rzut oka. Trzeba się wczytać, przeanalizować. Na, na WotLife jest to dość przejrzyste. Niestety WotLife nie ma takiej opcji, aby sprawdzić wyniki na przykład z jakiegoś okresu, na przykład trzech dni, siedmiu dni, tygodnia, miesiąca. I jak widzę, że jakiemuś widzowi strasznie nie idzie, to patrzę, jak mu idzie na tej stronie właśnie i już dowiaduję się, że na przykład gra jakimś fe, fa, e, no, takim czołgiem zepsutym. Więc no to jest ważne, że po prostu no Tomato G G ma tą opcję sprawdzania wyników z ostatniego okresu. To mi się w tej stronce podoba. Reszta no już kiepsko. W stosunku do WotLife'a. Muszę powiedzieć, że tak szczerze miałeś już dwa razy spota z tego miejsca. To miejsce chyba nie jest takie dobre, co? Dwa razy już cię widzieli w tej bitwie. Teraz nawet jesteś pod spotem i się nawet nie chowasz. No uważam, że no tak nie powinno być. Ten Tedek jest mięciutki, każdy go fokusuje. Raczej nie zalecałbym tej miejscówki, skoro sam widzisz, że dwa, dwa razy już dostałeś spota. Mówię, no stamtąd jest dużo bezpieczniej. Nie dostajesz spota tak łatwo. To prawda, kiedyś WotLife miał aktualizowane statystyki codziennie. Dzisiaj jest z tym problem, to się zgodzę, no. Jak najbardziej, masz rację. Ty panie Miss Hisen, kiedyś było z tą stronką lepiej, no zobaczymy, jak to będzie w przyszłości z nią, czy ją poprawią. Ja to posterunek do bana dałem. Aż tak stanowczy krok? Aż tak ta mapa mi nie przeszkadza, ale zauważyłem, że na niej jednak opłaca się kampić.
No albo zająć środek. To są takie dwa miejsca, gdzie się najlepiej mi gra. Albo wjeżdżam na środek, robię dobry wynik. Ale to muszę mieć mega szybki czołg albo kampić, bo każda inna taktyka to zawsze mam wpiernicz i źle idzie już. Aga jest mocnym grajkiem. Fiolet? Kurde, to jest lepsze ode mnie. Przerąbane. Naprawdę w tej bitwie strasznie się świecisz. No, powiedziałbym, że to, że wciąż cię widzimy w bitwie jeżdżącego, jest dużą ilością szczęścia. Mieli rywale kilka razy okazję cię upolować już. Ciekawe, czy S H P T K będzie w rozrusznikach. W sensie z tego portalu, co nie? No. Dobre pytanie. Dobre, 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 ziomuś, masz pytanko. No, burzaki tutaj to jest potęga. Pamiętam, jak odcinek nagrałem full burzaki na tym tedeku. To jest taki pojazd, że tutaj te heki robią totalny rozpiernicz. No mocny tedek. Najlepszy tedek chyba jaki jest na ósmym tierze. Szczególnie dla kogoś, kto lubi kampić, to wtedy ten tedek to już jest w ogóle potęga. S T R V za wolny, upośledzony. Skorpion ma za słabe maskowanie. Ten ma penetrację. Ten ma D P M. Jak się pomylisz, to tragedii nie ma, masz zaraz kolejny pocisk. Ma w pełni obrotową wieżę, no. Wszystko lepsze ma od Skorpiona, poza damage'em na strzał. Poza damage'em na strzał, bo faktycznie no na strzał Skorpion robi więcej, ale i tak wolę dużo bardziej tego. Tylko że dla mnie problem jest to, że taki pojazd w ogóle nie pasuje do mnie jako człowieka, no bo ja nie kampię tak w ogóle, no gdzie, gdzie ja tak gram? Chyba że już naprawdę nie ma innej opcji, ale ten pojazd nie pasuje do mojego stylu bycia w bitwie, ja to lubię trochę bardziej jednak do przodu pocisnąć. Może nie wolno do przodu, ale trochę szybciej, yy, znaczy trochę lepiej opancerzonym ruszać w bój. No Su sto trzydzieści P M jest gorszy od tego dużo. No. Nie ma wieży, od tego zacznijmy. To już go trochę skreśla.
Ładnie robi wpiernicz ten Tedek, naprawdę. Teraz ten Tiger dwa, boczkiem, pyk. Ale cię widzi. No on macie na dwa strzały, więc tutaj trzeba go trochę uszanować. Nie wiem, czy bym się nie schował za skałę. Właśnie, właśnie. Ostatnio gram nim tylko prawie full H E. Można, mówię, no ja nagrałem odcinek nawet taki, gdzie gram tylko H E i trzy tysiące zrobiłem. A grałem tak, no nieodpowiedzialnie, bo jakbym walczył na A P i H E, to bym zrobił znacznie więcej. Ale no, jak rzuci na topkę, na szóstki, ja cię kręcę, no to jest... No wróg może wyjść do garażu. Tylko wtedy trzeba uważać, aby cię nie, nie objechano i nie, o, nie wyjechali w dwójkę albo w trójkę, co nie? No bo no, wtedy jest lipa. Z lewej masz obiekta, nie wiem, czy jest bicie. Nie widzisz tego obiekta, widzisz może. O, Skorpion nie ma szans S H, z S H P T K. Skorpion strzeli raz, a S H P T K Skorpiona trafi trzy razy. Podeślę jutro powtórkę cruiserem, Crusaderem cztery i pół K. Co? Ile? To dużo. Siemanko Rysiek, witam ciebie. Dobranoc Rysiu. Dobranoc, dobranoc. Papatki. Mając sto czterdzieści pięć H P, trochę słabo. Teraz atakować na dwa sześć trójkę. No jej H E kami nie przebijemy od frontu, nie ma takiej opcji w ogóle. Także teraz bym też tutaj grał bardziej defensywnie. Dobra decyzja. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby być bardziej z lewej strony. Bardziej tam. O, patrz, tynka. Dobranoc, Rysiu, dobranoc, papatki, ziomuś, trzymaj się. I witam wszystkich widzów od ciebie. No, ten baczat nam wpadł pod lufę, ale mamy lampę. Kurde. Ja jestem ciekawy, czy ty masz perki na kamo na sto procent? Mm? Mm. Dobre pytanie. Na pewno nie masz idealnego maskowania, bo masz yy, gaśnicę. No oczywiście ten pojazd może się zapalić, ale Radziłbym grać z racjami, aby zwiększyć maskowanie. Oczywiście racje poprawiają maskowanie pojazdu. No ale wiadomo, no. Każdy gra tak jak uważa. Ja mówię, co może poprawić parametry pojazdu, a widz już musi rozstrzygnąć sam, czy mu się to opłaca, czy nie. Cześć, panie Raiden. Dolna płyta. No i tu powinien być garaż, Burask za zero. Dużo szczęścia. Dużo, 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 bardzo dużo nawet. Za zero P H. Przyjęta na ten pojazd raczej nie ma yy, w D N A odbijania, przyjmowania za zero. To jest yy, no, duży element już losowości. Pozdrawiamy ekipę z Belgii. Oglądamy wspólnie na T V. Ostry, ostry. Bardzo dziękuję. Jutro gramy z Holandią. Ciekawy, jaki wynik będzie. No, nie wiem, nie wiem. Jaki będzie, taki będzie. Ja tam się tym średnio przejmuję, powiem szczerze. No, kiedyś jeszcze bardziej patrzyłem na to, ale już za wiele razy się straciło nadzieję, żeby się tym przejmować. Już ciekawiej jakieś inne ligi popatrzeć niż takie rzeczy dla mnie. Czy event z Waffentragerem będzie powiązany z przepustką bitewną? Takiej informacji jeszcze nie mamy. One będą pewnie opublikowane jutro albo pojutrze. Bestia z Wadowic, witam. Długa bitwa, kurde no. Cierpliwy jesteś, bardzo. Bardzo, bardzo cierpliwy widz. Burask. Tu jest taki problem, że no oni powinni sobie poradzić z tym Buraskiem. Nie wiem, czy to będzie się bicie. Nie mam pojęcia. O, może teraz? Może teraz? Pięknie! Co prawda ogryzek, ale no... Miałeś okazję raz jeszcze powiedzieć mu papa. Trzy minuty do końca. No teraz jak nie ruszysz, to może być remis. Coś strzeliło za pięćset, to Su musiało być. Twojego ym, zespołowego gracza. Decyzja o podjechaniu jak najbardziej prawidłowa. Daleko. Tutaj haeczek będzie dobry. Tylko że on się ruszył. No tutaj zmylił nas Buraską. Mamy spota. To Su sto, Su sto trzydzieści P może nas widzieć. To może być bardzo niebezpieczne dla nas.
No nie powinien tym buraskiem wyjechać. No jak on wyjedzie, będę w szoku. Su, napisałeś na czacie, gdzie jest Su. No Su jest pewnie gdzieś tu, no tu, w, w tych rejonach, no. On strzelił w twojego sojusznika, więc musi być przed tobą. No mówię, no tam właśnie jest. Obok tej buraski, za nią w sumie, no. Podjechanie, no zalecane. Martwi mnie to, że nawet jak wyjedziesz, to mogą cię skończyć wrogowie. Burask jeden strzał i cię kończy. Na hita? Pięknie. I teraz Burask. Pytanie, czy wyjedzie? Czy wyjedzie na ciebie? Czy wyjedzie na ciebie? Czy wyjedzie? Czy wyjedzie? Wyjeżdża na Baczata, super! No bo on przeżyje, nic mu się nie wydarzy. A ty zrobisz teraz damage. Pyk! Dzień dobry i Baczat kończy. pięć koła, siedem i pół tysiąca uszkodzeń. pięć fragów, przepraszam. pięć fragów, siedem i pół tysiąca. Bardzo dobra bitwa, jeśli chodzi o wynik. Cierpliwie zagrana. Kłamać nie będę. Uważam, że miałeś sporo szczęścia. Fakt, że zostałeś wykryty na samym początku w tym miejscu dwukrotnie, był ryzykowny, nikt nie strzelił, to jest dziwne. Miałeś też taki moment, że uciekałeś po spocie od Evena i też dostałeś tylko jeden strzał. Ten Even mógł strzelić trzy razy, nikt inny nie strzelił, Burask trafił cię zero raz. No na pewno nie powinieneś do tego momentu bitwy dotrwać. Tak jednak gra chciała tak jak chciała i zrobiłeś super wynik. siedem siedemset, jeszcze jeden strzał na ślepo. No wynik jest cudowny, mówię no. Dobrze grałeś? No dobrze grałeś, trochę za bardzo ryzykowałeś. Ale no, gdybyś nie ryzykował, może tego wyniku by nie było. Także gratki, szacuneczek. Spoczko, spoczko, fajnie, fajnie. I dziękuję bardzo za podesłanie takiej mocnej bitwy.